Miłośnicy białej broni ponownie zjechali do Poznania, tym razem by walczyć o medale Akademickich Mistrzostw Polski. Gdzie jak gdzie, ale wśród sportowców studentów szermierka buduje relacje. Dlatego na planszach zobaczyliśmy reprezentantów 36 uczelni wyższych. Jako pierwsi do rywalizacji stanęli szpadziści.
Jest to jedna z najbardziej akademickich dyscyplin w naszym kraju. Co prawda w cyklu Mistrzostw Polski studentów od niewielu lat, bo od 3 egzystuje w naszych rozgrywkach, natomiast przyjęła się momentalnie bardzo szybko i odzew uczelni jest na tyle duży, że co roku blisko 40 uczelni bierze udział w tych zawodach.
Ja z racji tego, że trenuję na co dzień pięciobój, nie szermierkę, to przyjechałam tutaj dla doświadczenia, żeby powalczyć z lepszymi koleżankami, jednak bardziej doświadczonymi, więc dla mnie tak jakby potraktowałam te zawody jak trening.
Jest to pewien sprawdzian dla nas, tak? Szczególnie po tym całym okresie przerwy, jeśli chodzi o ćwiczenia.
Relacje, które mam w szermierce, są dosyć mocne i tak naprawdę poznałam tutaj ludzi, którym można <laughs> zaufać i z którymi miło spędzamy czas, bo jednak sport to łączy ludzi, ten wspólny wysiłek i umieranie na treningach.
Ona buduje relacje takie międzyludzkie, ale także wspomaga rywalizację. Te trzy bronie razem, patrzenie na kolegów, którzy wygrywają, powoduje, że sami chcemy wygrywać. Więc to jest dobry pomysł rzeczywiście.
Nie mogę powiedzieć, że się spodziewałam, ale bardzo się cieszę z tego, że udało mi się wywalczyć ten złoty medal.
Jest to mój w sumie najwyższy wynik na tych zawodach. Być może jest to mój ostatni start, bo właśnie już kończę studia, więc jest to satysfakcjonujący wynik. Jeszcze właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, że z koleżanką z klubu przegrałam, także często się <laughs> bijemy i to są już naprawdę ciężkie walki.
Najtrudniejsza walka była z moją klubową koleżanką z Piasta Gliwice, z Karoliną Staszulonek. Wygrałam jednym trafieniem w priorytecie, więc była to bardzo ciężka walka.
Ten brązowy medal to pełna satysfakcja?
Myślę, jak na razie to tak.
Startowałam pierwszy raz w zasadzie na ampach, jeszcze wcześniej nigdy tego nie robiłam, no więc to jest miły medal na koniec sezonu.
Jestem zadowolony z wyniku. Myślałem, że każdy medal, każdy krążek na podium będzie satysfakcją na pewno dla mnie, ale jak się udało wygrać, no to bardzo, bardzo się z tego wyniku cieszę.
No jasne, że jest niedosyt, szczególnie, że walka była w miarę wyrównana, przynajmniej przez pierwsze dwie tercje. Później lekko tutaj mi sił zabrakło i trochę się właśnie popchałem trochę bez sensu. No i Wojtek właśnie to wykorzystał, trafił mnie, no i no nie mam mu nic za co, naprawdę lepiej walczył, więc no należy mu się.
Jest troszkę niedosyt, ale jednak medal to medal i jestem zadowolony.
Bardzo jestem zadowolony z tego medalu, bardzo się cieszę, że mi się udało go zdobyć.
Turniej bardzo ważny dla uczelni, dla mnie. Punkt oczywiście, stypendia, walczymy. Każdy z naszych zawodników, każdy przyjechał reprezentować swoją uczelnię. Myślę, że dla każdego jest to ważny turniej. No i po prostu trzymamy kciuki za wszystkich, za moich kolegów, koleżanki z UAM-u.
Ta szermiercza właśnie rodzina jest tak <laughs> znana jest. Może są jakieś tam dwóch, trzech zawodników, których faktycznie się nie zna, ale aczkolwiek to są zawodnicy, którzy no, na ogół nie trenują i nie wyjeżdżają na jakieś Puchary Polski, więc większe grono po prostu jest takie, że znamy się wszyscy.
Panie profesorze, wieku nikomu nie wypominamy, ale właśnie w tym wieku debiutować w Akademickich Mistrzostwach Polski to jest coś.
A proszę bardzo, 7 dych. Tak, to rzeczywiście byłby debiut, jeśli chodzi o ampy. Zadowolony przede wszystkim z możliwości walki tutaj z czołówką krajową. Przyznaję, że chyba się rozkręciłem, <laughs> bo najlepiej wypadła mi walka ostatnia.
Jestem zadowolona, że kolejny raz udowodniłam, że jestem najlepsza i że tak jak pani wspomniała, że jako to są ostatnie zawody w sezonie, no to nie poddałam się i jednak zawalczyłam na najlepszym poziomie.
No wiadomo, że to nie jest pełna satysfakcja, bo jednak to nie jest pierwsze miejsce, ale uważam, że to jest bardzo dobry wynik, jak na zakończenie sezonu, także jestem bardzo zadowolona ze swojego występu.
Te zawody przeważnie są tylko dla nas, mi się wydaje. Nie liczą się do listy Polskiego Związku Szermierczego, tylko to są akademickie Mistrzostwa Polski, więc liczą się tak naprawdę do uczelni i tylko dla uczelni walczymy. Oczywiście też dla nas, jako chęć rywalizacji sportowej, to chcemy wygrać.
Oczywiście chciałabym mieć złoto, ale lepiej już mieć brąz niż nic, więc jestem całkiem zadowolona.
Presja jest taka bardzo mało widoczna, aczkolwiek ona jest. W szczególności dla mnie przynajmniej te zawody były bardzo ciężkie, bo były już na końcu sezonu, w zasadzie ostatnia impreza, już po Mistrzostwach Polski Seniorów, które w zasadzie w tym roku były zwieńczeniem sezonu, przez to, że nie było innych imprez w związku z COVID-em. Więc no, nie powiem, trochę ciążył mi ten turniej i owszem, wiedziałem, że muszę tutaj coś udowodnić, no ale udało się szczęśliwie, także no, jestem zadowolony.
Prowadziłem, ale też nie było wysokie prowadzenie, wiadomo, z Andrzejem trenujemy razem, cały czas startujemy razem na pucharach Polski, na pucharach świata, jesteśmy razem w kadrze, więc no, nie był to łatwy pojedynek, ale on tutaj startował jako faworyt z pierwszego miejsca, pierwsze miejsce po grupach. Próbowałem, nie udało się, no. Może następnym razem.
No pewnie chciałabym jak najlepiej wspierać moją uczelnię, tutaj przede wszystkim ranking generalny się liczy. No i indywidualny wynik też jest ważny.
Jest to na pewno bardzo, bardzo fajny rodzaj zawodów, można się bardziej zintegrować z innymi broniami. Jest to też, co prawda, na koniec sezonu, ale taki właśnie na koniec sezonu taki turniej to bardzo fajny jest.
Przeciwnik bardzo dobry, czołówka w kraju, także bardzo się cieszę, że wygrałem. No na pewno myślę, że zarówno ja, jak i przeciwnik byliśmy faworytami, ale no, drobne szczegóły zaważyły na moją korzyść, super, z tego się cieszę.
No, dużo błędów na pewno z mojej strony zostało popełnionych, szczególnie właśnie po samej komendzie naprzód było złe jakby przygotowanie walki i podejście do obrony i to już był stracony praktycznie punkt w każdej akcji, więc ja nie powiem, że to była dobra walka. Nawet bym zaliczył ją do dużo słabszych, mimo tego, że zabrakło tylko jednego punktu, to nie jest to, co powinienem robić.
To jest mój pierwszy raz w ogóle na Ampach, bo nie miałam nigdy okazji. Zawsze były albo Mistrzostwa Świata, Europy, inne podobne starty, które były ważniejsze tak naprawdę, były międzynarodowe. Także cieszę się, bo pierwszy mój debiut i od razu wygrałam, także bardzo się cieszę.
Wymieniamy się w tych walkach. Raz wygrywa Angelika, raz ja. Bardzo często sobą walczymy na treningach, ponieważ jesteśmy z jednego klubu. No i na ten finał, no oczywiście, że chciałam wygrać, ale też się bardzo cieszę z tego powodu, że Angelika wygrała.
To mnie ogólnie bardzo cieszy, ponieważ bardzo ciężko mi walczyć ostatnio o złoty medal. Mam już w swojej kolekcji z tamtego roku wszystkie srebra. I ostatnio tak usłyszałam, że przecież Gosia, dziewczyny lubią brąz, więc on też jest dobry. No i tak dzisiaj przyjechałam, mówię, wyjdzie co wyjdzie. Nie nastawiałam się wcale na jakieś wyższe podium.
Traktuję to po prostu jako taką kolejną przygodę z jakimiś uczelnianymi aktywnościami. Dobrze się tutaj bawię, co prawda poziom różni się od tych tradycyjnych zawodów, na których startuję. Jednak jako zabawę, w taką formę samosprawdzenia się traktuję bardzo dobrze. Taka samodzielna lekcja dla mnie.
Teraz wszystkie oczy skierowane już na Tokio. Kibicujemy polskim szpadzistkom i florecistce Martynie Jelińskiej. Trzymamy kciuki za biało-czerwonych. Do zobaczenia!